No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No więc tak, byłam dzisiaj na spacerze z moimi psami, jak widzieliście. Nazbierałam takich oto fajnych traw, yy, kaczeńców i nie wiem, co jest taki rzepakowe, coś na zasadzie taki, no takie, to wygląda jak rzepak, ale nie wiem dokładnie co to jest, no nieważne. Fajnie, że będzie <laughs> wyglądać e, ciekawie w moim bukiecie. No i chcę zrobić fajny, ciekawy bukiet, taki letni, z kwiatów, które zerwałam sobie po prostu na łące. E, I oczywiście zapraszam Was do tworzenia, no tak naprawdę za darmo bukietów. Możecie na różne okazje. Ja będę tutaj robić dekoracje w plenerze już niedługo. Jutro albo pojutrze Wam filmik pokażę, jak będę dekorować właśnie to miejsce. A dzisiaj stworzę tutaj właśnie na stół bukiet. Już Wam pokazuję. To taki króciutki film, jak stworzyć bukiet z tego, co znajdziecie na łące. Działamy, działajcie ze mną. Więc tak, naprzemiennie, raz trawa, raz kaczeniec, raz to białe. Yy, delikatnie pod kątem cały czas układam, tak zwane spiralne. Na koniec wiązuję, przycinam końcówki i to wszystko. Proste? Proste! Po kilka biorę. Słuchajcie, nie biorę po jednej sztuce, bo wieki by to trwało, nie o to chodzi. Biorę po kilka sztuk. Nie przejmuję się za bardzo tymi końcówkami. To są naprawdę trawy, żelazne kwiaty, tutaj też kaczeńce, to wszystko idzie do wody. Mogę sobie listki jakieś odrywać, żeby nie... I poza tym ten bukiet ma być na zewnątrz, więc tutaj jest dosyć jeszcze chłodno.
Yy, I nie będzie się tutaj tak szybko to psuło. Więc na przemian kaczeńce, trawy, trawy, kaczeńce i to żółte, to białe. Po kilka naraz biorę yy, w ciekawą właśnie taką. I odwracam, słuchajcie. Odwracam, będzie łatwiej Wam pod kątem to układać, czyli te trawy tak spiralnie, czyli pod, w taki sposób będzie Wam łatwiej po prostu układać, tak? I jadę i tak samo już następna. No i spójrzcie, moi kochani, jak wygląda mój bukiet. Tutaj na stół dekoracja. Postawię na podstawku tylko, e, takim zwykłym podstawku.
Żeby albo na miseczce takiej, w miseczce, nie wiem, jeszcze zobaczę. Zaraz poszukam jakiegoś pojemnika, nie takiego wielkiego, tylko takiego, żeby tylko wodę piły te końcówki. Oczywiście dziękuję bardzo za wspieranie kanału, za polubianie i za subskrypcję, więc ja już pokazuję zbliżenie i zapraszam do tworzenia takich polnych, ładnych bukietów na różne dekoracje, które Wam nawet w domu postoją i pięknie będą wyglądać. Do zobaczenia! Pa!